Ja pierdolę, rozjebałem się. Kurwa, by to chuj strzelił. Nie widzę żadnego zjebanego ryja. Gdzie ja kurwa jestem? Co to za pierdolony bambus?
Wypierdalaj z buszu, cwelu.
Wypierdalaj ty odyńcu jebany, kurwa!
Okej, spierdalam!
I mi ty kurwa nie wracaj! Zrobiłem z odyńcem porządek, chujem jebanym. A co tam kurwa jest? O kurwa! Co to za odyniec zostawił? By go chuj kurwa szczelił. Ale tu kurwa rzeczy, sam tyle nie mam. Ale zajebisty miecz, mógłbym komuś głowę odjebać. I ta zajebista zbroja. Idę kurwa zmienić wdzianko. Zajebiście wyglądam, nie? Coś słyszałem. A co tam kurwa za chuj się rusza? O kurwa, co za chuj!
Pierdalaj, bo ci odkurwię łeb.
Chodź tu kurwiszonie jebany.
Zajebie cię.
A masz ty chuju.
O kurwa, mój łeb!
Mówiłem, że ci odjebie ten krzywy kwadratowy ryj. O kurwa, ale wyjebana krowa idzie. O kurwa, co on robi? A, moja dupa!
Teraz się chuju wysram. I tyle cię chuju widziałem.
Transformacja! Teraz to mi możesz chuju rodzynki z dupy powylizywać. Kurwa, nareszcie spokój. O kurwa, jebany smok. O kurwa, mój łeb! O kurwa, to jest koniec. Ten jebany smok mi łeb odjebał. Ale za tego chuja wykasowałem.